Zadanie bramkarz plus 2 na 2 z przejściem do bramkarz plus 3 na 3. Pole gry, dwa razy pole karne, pierwsze pole, drugie pole, bramki ustawione po przeciwnej stronie dużej bramki, bramkarz na bramkę, zawodnicy w atakowaniu kółka, zawodnicy, którzy dają presję i jeden zawodnik broniący ustawiony w przestrzeni drugiej i zawodnik, który daje wsparcie ofensywne, też ustawiony w przestrzeni drugiej. Przestrzeń pierwsza, otwarcie gry i dalej budowanie, rozwinięcie zadania przy współpracy z zawodnikiem, który jest ustawiony w przestrzeni drugiej i zakończenie zadania strzałem na bramkę bądź podaniem do jednej z dwóch małych bramek. To jest faza pierwsza. Zaczynamy fazę drugą, gdzie mamy ustawionych zawodników neutralnych w bocznym sektorze boiska. Zawodnik neutralny krótko prowadzi piłkę, dośrodkowuje do przestrzeni numer 1 i tutaj mamy zadanie 2 na 2. Jeśli i w tym momencie X-y, tutaj też muszę zaznaczyć jedną rzecz. Zawodnicy, którzy byli przed chwilą w bronieniu, oni teraz są w atakowaniu. X-y kończą zadanie strzałem na bramkę. Jeśli kółka odbiorą, przechodzą do atakowania na jedną z dwóch małych bramek, oczywiście też przy udziale tych zawodników, którzy są ustawieni w przestrzeni drugiej. I faza trzecia, krótkie prowadzenie przez zawodnika neutralnego, dośrodkowanie w pole karne i teraz z przestrzeni drugiej nabiegają zawodnicy w pole karne i mamy 3 na 3. Więc zadanie nastawione mocno na intensywność, mocno na momenty przejściowe, ponieważ zawodnicy, ci, którzy najpierw są w bronieniu, później atakują, ci, którzy byli w posiadaniu piłki, atakowali, teraz bronią. Na tym chcemy się skupić. Dodatkowo musimy zwrócić uwagę na tworzenie linii podania, żeby zawodnicy byli cały czas pod grą. Jest to gra interwałowa, gdzie jedni schodzą, drudzy wchodzą. Oczywiście jeśli mam więcej zawodników, to standardowo druga organizacja i pracujemy na dwie organizacje. Przykładaj też mocno uwagę do tego pressingu zawodników, którzy są w bronieniu. To oni tutaj kreują nasze środowisko, to od nich zależy, jak ta gra będzie się układała, bo jeżeli oni nie podejdą do pressingu, to zawodnicy w atakowaniu będą mieli za łatwo, a jeśli jest za łatwo, to znaczy, że intensywność jest za niska i już tutaj musisz reagować. To zadanie mamy omówione. Zapraszam Ciebie do kolejnych środków treningowych. Pozdrawiam Ciebie. Cześć.